Panowie, prosimy. Czar minionych chwil.
Budujemy nowy dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym przyszłym lepszym dniom, Warszawo. Każdą pracę z nami mnóż, każdą pracę z nami dziel, bo to jest nasz wspólny cel, Warszawo. Od piwnicy aż po dach, niech radośnie rośnie gmach, naszym snom i twoim snom, Warszawo. Niech się mury pną do góry, kiedy dłonie chętne są, budujemy betonowy nowy dom. Już dość narzekań i gderań, i tylko chciej, i tylko spójrz, jak rośnie prąg. Muranów, Mirów, Mokotów, Żerań, wspólne dzieło naszych rąk. Więc chodź i zakaż rękawy, do ręki kielnie bierz i stawaj z nami tu, bo to dla niej, dla naszej Warszawy, tak codziennie, tak bez tchu. Budujemy nowy dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym przyszłym lepszym dniom, Warszawo. Każdą pracę z nami mnóż, każdą pracę z nami dziel, bo to jest nasz wspólny cel, Warszawo. Od piwnicy aż po dach, niech radośnie rośnie gmach, naszym snom i twoim snom, Warszawo. Niech się mury pną do góry, kiedy dłonie chętne są, budujemy betonowy nowy dom.
Witam Państwa wiosennie. Danuta Żelechowska.
Witam panią i pana, Jan Zagozda. Dziś będziemy grać piosenki śpiewane w latach, które nazywano latami odbudowy. Pamiętamy te lata i zostały z nami piosenki wtedy śpiewane.
Kto preferuje sentymentalne podróże w przeszłość dawniejszą, musi poczekać. Radio publiczne to radio dla wszystkich. A spora część tych wszystkich to młodzi chłopcy i dziewczęta lat powojennych, śpiewający piosenki nadawane wtedy w codziennych programach radiowych na żywo.
To były czasy muzyki żywej w Polskim Radiu.
Zapraszano na przykład popularny chór rewelersów Cztery Asy. Śpiewali często i zaśpiewają dziś. Za akompaniamentem Adama Markiewicza, kompozytora i pianisty, posłuchajmy dwóch jego piosenek. Za miasto i Pojedziemy przez nasz kraj.
Za miasto, nad wodę, nad jasną, na łąkę pod niebem pogodnym. Na łące gorące opali na słońce i miękko owieje wiatr chłodny. Po piasku, po wodzie dzieciarnia niech brodzi, gdy starszych zmoży już sen. Cóż może inaczej się dodać do pracy, jak tak spędzony dzień.
Jest niedziela, pogoda, las za miastem i woda, a popatrzcie, co w mieście się dzieje. Każdy tatuś z mamusią ubrać ładnie się muszą
i prowadzą swe dziadki w aleje.
Idzie jedno przy drugim i wąż ciągnie się długi, uroczyście parami jak szkołę.
No przyznajcie mi szczerze, nieodparta chęć bierze,
by zatrzymać ich wszystkich i wołać. Za miasto, za miasto, nad wodę, nad jasną, na łąkę pod niebem pogodnym. Na łące gorące opali na słońce i miękko owieje wiatr chłodny. Po piasku, po wodzie dzieciarnia niech brodzi, gdy starszych zmoży już sen. Cóż może inaczej się dodać do pracy, jak tak spędzony dzień.
Dawniej zwiedzał kraj turysta, a dziś każdy już korzysta
z wielkich szlaków setek małych dróg.
Jedzie rybak ze Szczecina, dziś w Warszawie się zatrzyma.
Jutro Tatry będzie widzieć mógł. Górnik czarny węgiel kopie, ale latem na urlopie morza jasny brzeg powita go. Jedzie, jedzie wieś do miasta, widzi w mieście jak wyrasta, z dnia na dzień za domem nowy dom.
Pojedziemy przez kraj nasz daleko, pojedziemy przez miasto i wieś, będą bliscy nam wszędzie nas czekać i poznamy ich pracę i pieśń. Pojedziemy po słońce, po wodę, przywitają nas rzeki i las. One siły nam nowe dadzą wszystkim na drogę, kiedy będzie powracać już czas. Pojedziemy przez kraj nasz daleko, pojedziemy przez miasto i wieś, będą bliscy nam wszędzie nas czekać i poznamy ich pracę i pieśń. Pojedziemy po słońce, po wodę, przywitają nas rzeki i las. One siły nam nowe dadzą wszystkim na drogę, kiedy będzie powracać już czas.
I jeszcze Karuzela Edwarda Olearczyka. Śpiewają czterej panowie z chóru Cztery Asy.
Rozpędziła się, rozkręciła się,
Karuzela pasiasta jak tęcza,
wiatr rozwiewa włos.
coś tam śpiewa w głos, wszystko śmieje się, bawi i dźwięczy. Zda się cały świat, słońce, ludzie, wiatr biorą udział w ludowej zabawie.
Ciebie blisko mam, w oczy patrzą nam żółte kwiaty rozsiane na trawie.
Karuzela, karuzela, zawirował świat. Karuzela, karuzela, z wiatrem za pan brat. Coraz prędzej krąży wszystko, szybko mija czas. Karuzela tej niedzieli znów niech złączy nas.
Dookoła szum, kolorowy tłum,
Świat rozkręcił się jak karuzela,
tak jak ty i ja.
Życie naprzód gna, nowy ład od starego oddziela. W ten radosny czas młodość kipi w nas, kwitną kwiaty i ptaki śpiewają.
I w słoneczne dni ludzie miast i wsi karuzelę w niedzielę witają.
Karuzela, karuzela, zawirował świat. Karuzela, karuzela, z wiatrem za pan brat. Coraz prędzej krąży wszystko, szybko mija czas. Karuzela tej niedzieli znów niech złączy nas.
Muzyki własnej, radiowej mieliśmy dużo. Chór Czejanda to przecież radiowy zespół. Śpiewali najczęściej z sekcją rytmiczną Wiktora Karwińskiego, a Wiktor Karwiński to znakomity pianista i kompozytor Władysław Szpilman.
Hej, piaskarzu, już słońce zabłysło, przetrzyj oczy kolegów swych budź. Lekki wietrzyk szybuje nad Wisłą, na swych chłopców czeka łódź. Złoty piasek z wiślanego dna, to twój najpiękniejszy połów. Kiedy łódź wypełni jak słoneczny blask, wszystkie oczy śmieją się wesoło.
Na ładunek z wiślanego dna 1000 nowych domów czeka. Hej, piaskarzu młody w twardym trudzie dnia.
Miasto swe budujesz ty i rzeka. A dziewczyna wygląda ku rzece, wypatruje swe oczy, choć wie, że to Wisła nie morze jest przecie, że to wiatr przyjazny dmie. Złoty piasek z wiślanego dna, to twój najpiękniejszy połów. Kiedy łódź wypełni jak słoneczny blask, wszystkie oczy śmieją się wesoło.
Na ładunek z wiślanego dna 1000 nowych domów czeka. Hej, piaskarzu młody w twardym trudzie dnia.
Miasto swe budujesz ty i rzeka.
Nasza Jadzia, chociaż mała, bardzo, bardzo, bardzo chciała przodownicą być. Więc skakała wzwyż i w dal i biegała, że aż aby podrosnąć i rekordy nowej normy bić. Więc biegała, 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 że oj, ra, ech. A wszystkich wokoło, wokoło, wokoło brał czasem śmiech. Lecz Jadzia biegała, biegała, biegała i hop, la, la.
Aż normę pobiła, pobiła, pobiła tak na
102, aż normę pobiła, pobiła, pobiła tak na 102. Józio Gwizdek, zwykły chuchrak, też się kiedyś bardzo uparł przodownikiem być. Brał więc wciąż za dysk i młot, czasem rzucał kulą w płot, chciał obzmężnieć i rekordy nowej normy bić. No i rzucał, i rzucał, i rzucał, i rzucał, że oj, ra, ech. A wszystkich wokoło, wokoło, wokoło brał czasem śmiech. Lecz kiedyś jak rzucił, jak rzucił, jak rzucił i hop, la la.
Rekordy leżały, leżały, leżały tak na
102. Rekordy leżały, leżały, leżały tak na 102. Więc gdyś młody bracie miły, na zamiary mierz swe siły, z innych przykład bierz. Razem z nami w nowy czas nieś pogodę słońca blask i pod niebo roześmiane rzuć piosenkę tę. Sport to radość i siła, i siła, i siła, że oj, ra, ech. Sportowiec przy pracy przegoni, przegoni, choćby trzech. Tak jasno jak chabry, jak chabry, jak chabry ma ślepia dwa.
Nuci wesoło, wesoło, wesoło i hop.
La la, i nuci wesoło, wesoło, wesoło i hop, la la.
Chcesz, pójdziemy na spacer dziś wieczorem po pracy, tylko powiedz, gdzie chciałabyś iść. Czy wybrzeżem zielonym na Mariensztat uśpiony, czy w Łazienkach posłuchać, jak opada liść. Albo może chcesz dzisiaj, bym przed domem twym wysiadł, skąd najbliżej jest na MDM. Poszlibyśmy najprościej placem wielkiej radości, gdzie jest wszystko jak uśmiech i pogodny sen. MDM,
dzielnica zakochanych,
MDM,
przyszłości naszej dom.
Miłość tu kreśliła szczęścia plany, jakże pięknie światła w oknach lśnią.
Jeden księżyc na wieży nie chce jakoś uwierzyć, że wśród piękna utracił swój blask. Lecz i słońce tu gaśnie, bo od słońca tu jaśniej płoną serca i miłość, która łączy nas. Lecz cóż księżyc nam znaczy, gdy idziemy na spacer naszym miastem jedynym jak ty. Gdzieś nam kurant zadzwoni i spotkają się dłonie i spojrzymy na siebie poprzez szczęścia łzy. MDM, dzielnica zakochanych, MDM, przyszłości naszej dom. Miłość tu kreśliła szczęścia plany, jakże pięknie światła w oknach lśnią. MDM, dzielnica zakochanych, MDM, przyszłości naszej dom. Miłość tu kreśliła szczęścia plany, jakże pięknie światła w oknach lśnią. Jakże pięknie światła w oknach lśnią.
Były i cegły, były i plany odbudowy, i plany pięcioletnie, ale była też miłość, o której między innymi śpiewali nam członkowie zespołu Czejanda, chóru Czejanda. A jutro kolejne piosenki lat 40. i 50., jak to nazwali Danuta Żelechowska i Jan Zagozda, piosenki czasów odbudowy.